Witam, z tej strony Delango Lir dla serwisu IntelliPoker. Dzisiejsze rozdanie pochodzi z wielostolikowego turnieju z wpisowym 350 dolarów. Jesteśmy na Under the Gun z parą waletów i otwieram moim standardowym przebiciem. Wszyscy pasują do cutoffa, który 3-betuje do 5600. Następnie wszyscy do nas pasują. Jakie jest tutaj najlepsze zagranie? Zaczęliśmy rozdanie, mając 44 ciemne, więc nie róbmy nic pochopnie, ocenimy najpierw sytuację. Przeciwnik, który nas 3-betuje, One Time Joe, do tej pory grał bardzo tight, dlatego jest to gracz, po którym nie spodziewam się 3-betu przebicia z Under the Gun. Podejrzewam, że ma tutaj dobrą rękę. Czy powinniśmy tylko sprawdzić i zobaczyć flop? Nie, to przysporzy nam wielu problemów. Będą to overkarty, które zmuszą nas do poczekania i spasowania na flopie, albo my będziemy mieli overpary do stołu i w tym przypadku będziemy bez pozycji w dużej puli, nie mając inicjatywy i nie będziemy pewni, co dalej zrobić. Każde pieniądze, które włożymy do puli, prawdopodobnie uczynią nas poddanym puli, więc nie, samo sprawdzenie nie jest atrakcyjnym zagraniem. A co z czterobetowaniem? Czterobetowanie nie jest za dobre, jest to bardzo konserwatywny gracz, jest tight, więc wiemy, że ma dobrą rękę. Jeśli czterobetujemy, to są szanse, że wszystkie ręce, które są gorsze niż walety, po prostu spasuje i wejdzie jedynie z lepszymi rękoma. Nawet jeśli będzie skłonny do wejścia z as król, jak również z parami dam i wyżej, to nadal mamy znacząco mniejsze szanse przeciwko temu zakresowi. Przysunąłem tu Poker Stove, mamy tylko 36% przeciwko parze dam i wyżej plus as król. Więc gdy czterobetujemy, to możemy spodziewać się, że spasuje kilka rąk, które pobijamy, a wejdzie jedynie, gdy będziemy miażdżeni. To też nie jest świetny rezultat. Jeśli sprawdzenie i czterobetowanie nie są atrakcyjnymi opcjami, to pozostaje nam pas. Czy pas jest opłacalny? Jasne, zaczynaliśmy rozdanie, mając 44 ciemne, więc mamy jeszcze masę żetonów, z którymi możemy pracować. Nie ma potrzeby wykonywać pochopnych decyzji w sytuacjach, gdzie sprawdzenie i czterobetowanie nie jest atrakcyjne. Więc powinniśmy po prostu wyrzucić tę rękę, nie angażować się w złą sytuację i grać dalej.